Cześć. Dzisiaj chciałem poruszyć temat tego, czy nasze banknoty są coś więcej warte. Był już podobny artykuł na stronie katalog banknotów kropka p l, natomiast wielokrotnie to pytanie pada na różnych forach internetowych. Użytkownicy wstawiają swoje zdjęcie, pytając się, czy to jest coś warte. Zaczynamy. Pierwszym elementem jest stan zachowania banknotu. Tutaj mamy pięćdziesiątkę, czterdziesty pierwszy rok. Idealny stan zachowania w serii A. Ładny, równy, prosty. Jest to stan zachowania pierwszy, inaczej U N C. Taki banknot będzie zdecydowanie więcej wart niż jego poprzednicy w stanie trzecim, które są ewidentnie zgięte, czy w stanie piątym, szóstym, ponadzierane, brudne, z dziurką przez środek. Także stan zachowania jest bardzo ważny. Druga rzecz, serie pierwsze. Ludzie lubią zbierać pierwsze serie, czyli zazwyczaj jest to seria A. Na tym przykładzie pięćdziesiąt złotych z siedemdziesiątego piątego roku, sto złotych siedemdziesiąty piąty rok w serii A A. Jest to seria pierwsza. Lubimy to, podoba nam się to. Ale nie każdy wie, że seria pierwsza to nie zawsze literka A czy A A, tak jak na tym przykładzie. pięćset złotych, siedemdziesiąty dziewiąty rok. Tutaj w tym wypadku serią pierwszą była seria A Z. tysiąc złotych, siedemdziesiąty dziewiąty rok. Tutaj w tym wypadku serią pierwszą była seria B M. Oprócz serii pierwszych również zbieramy serie drugie. Może nie jest to jakoś tak bardzo popularne, ale jednak ludzie lubią serię A B. Szczególnie w starszych walorach. Tutaj mamy dziewięćdziesiąty czwarty rok. Jak widać, ich stan zachowania nie jest najlepszy, lecz mimo wszystko ciężko trafić na taką serię i jest ona dosyć pożądana. W tym przypadku dwieście złotych w serii A B ma jeszcze niższy numer, bo tylko trzycyfrowy, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. sto złotych dziewięćdziesiąty czwarty A B. pięćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąty czwarty A B.
Oprócz pierwszych i drugich serii, bardzo popularne są również serie zastępcze. W tym przypadku mamy pięćdziesiąt złotych z dziewięćdziesiątego czwartego roku w serii Z A. Jak widzicie, stany zachowania tutaj nie są najlepsze, nie są to stany pierwsze, a mimo wszystko są pożądane i są to rzadkie walory. Gdyby ten banknot był w stanie pierwszym, byłby naprawdę, naprawdę sporo wart. dwadzieścia złotych, dziewięćdziesiąty czwarty rok, seria Z A z trzema zerami, również seria zastępcza. Bardzo pożądane, seria Y A, produkowana w Londynie. W tym przypadku może w nie najwyższej nocie dwadzieścia pięć, ale z oznaczeniem replacement, seria zastępcza i z niskim numerem, też trzy cyfry. Bardzo ciężko trafić na trzycyfrowy zastępczy. Zazwyczaj pojawiają się czterocyfrowe. Nie ma z tyłu żadnych dopisków. Seria zastępcza. Lecimy dalej. Mam tu taki plik banknotów radarów. Radar to nic innego jak numer, który jest czytany od przodu i od tyłu i daje ten sam ciąg znaków. W tym przypadku mamy połączenie dwóch cyfr, siódemki i piątki. Piękny radar. Jest to coś, co poszukujemy. Kolejny przykład, pięćsetka, dodatkowo w serii A B drugiej, też w radarowym numerze osiem osiem cztery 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 osiem osiem. Następny przykład, dwusetka. Ciekawy numer siedem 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 osiem siedem siedem siedem. Bardzo ładny radar. Tutaj mamy dwa oznaczone przez firmę P M G. Pierwszy z dopiskiem binary radar, radar binarny, jedynki i zera. Kolejny też ciekawy, zera i ósemki, również z dopiską rotator, rotacyjny serial, też bardzo ładny.
Ciekawostką będzie ten starszy banknot, mianowicie sto marek polskich z szesnastego roku. Być może jego stan nie zachwyca, jednak również jest to numer radarowy jeden trzy cztery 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 trzy jeden. Takie lustrzane odbicie. Na końcu P R L, dosyć ciekawy, również z podpiskiem radar serial number zero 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 dwa zero zero zero. Co prawda radarów jest wiele na rynku, natomiast te dwucyfrowe cieszą się największą popularnością. Jeżeli tu będzie, będą trzy, cztery cyfry, to niestety nie są one drogie, nie są tak poszukiwane. To nie jest coś, co nas aż tak bardzo interesuje. Jednak takie ładne numery radarowe zawsze są w cenie. Kolejny element oprócz numerów radarowych to numery równe, milionowe. Tak jak w tym wypadku numer dziewięć milionów. Dodatkowo ogradowany w wysokiej nocie P M G sześć siedem, piękny, idealny stan. Bardzo popularne i poszukiwane są solidy, czyli ciąg tych samych cyfr. siedem jedynek, siedem dwójek, siedem ósemek, siedem dziewiątek. Tutaj mamy najniższy solid, składający się z samych jedynek, łącznie z oznaczeniem i bardzo wysoką notą P M G sześć osiem. Piękny stan zachowania. Oprócz solidów rzadziej spotykane są tak zwane drabinki, czyli numer rosnący lub malejący. W tym przypadku drabinka zaczyna się od dwójki, kończy na ósemce. Jest to numer rosnący. Tutaj mamy dużo ładniejszy numer malejący, który zaczyna się od dziewiątki i schodzi w dół. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. To, co nam się podoba i to, co jeszcze zbieramy, są to na przykład te same numery. W tym przypadku mamy cztery sztuki z tym samym numerem pięćdziesiąt, czyli dodatkowo jest to też niski numer. Są to banknoty trzy sztuki z dziewięćdziesiątego czwartego roku w różnych seriach i jedna z dwa tysiące dwunastego roku. Jednak wszystkie są w tym samym numerze, niskim numerze pięćdziesiąt.
A propos niskich numerów, to jest też coś, co bardzo lubimy. Numer niski, kiedy można nazwać go niskim, różnie, ale na pewno numer dwucyfrowy osiemdziesiąt sześć będzie numerem niskim. Tutaj mamy sto złotych z dwa tysiące dwunastego roku z numerem czterdzieści pięć, dodatkowo w pierwszej serii A A. Kolejny niski numer z okresu P R L, dwadzieścia tysięcy złotych z Marią Skłodowską-Curie z numerem szesnaście, czyli aż pięć zer. I ostatni, oznaczony na gradzie serial number pięć. Jeżeli numer jest jednocyfrowy, P M G oznacza go w ten sposób. I tutaj mamy numer sześć zer i jedna piątka. To jest niski numer, coś, co szukamy, co jest więcej warte, co zbieramy. Jeżeli mówimy o numerach niskich, to musimy również wspomnieć o numerach wysokich. Na tym przykładzie mamy bardzo wysoki numer dziewięć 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 siedem dziewięć cztery trzy. Bardzo wysoki jak na tą epokę, ponieważ w obecnych obiegowych pewnie trafilibyśmy na wyższy. Jednak przy banknotach starych, tutaj mamy tysiąc dziewięćset szesnasty rok, taki numer to jest już nie lada wyzwanie i takie numery wysokie są również bardzo poszukiwane. Ostatnia rzecz to stopień rzadkości występowania. Co my tu mamy? tysiąc złotych z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Standardowy walor, seria S, nic szczególnego. Natomiast pod spodem mamy walor również taki sam, bardzo podobny, ta sama szata graficzna, tylko zmienia się tu rok. Mianowicie jest to tysiąc złotych z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Widać na kamerze. Jest to bardzo rzadki banknot, walor, który nie występuje często na aukcjach, w internecie, w kolekcjach, przez co jest bardzo pożądany i dosyć drogi. Także sprawdźmy swoje banknoty, być może w domu mamy jakieś perełki, o których nie wiemy i teraz możemy je wycenić.
Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Dziękuję również wszystkim, którzy wspierają pierwszy w Polsce cennik banknotów online. Dzięki za postawienie kawy i danie przysłowiowego kopa. Osoby, które wspierają tą inicjatywę w ramach wdzięczności, są wymienione na końcu filmu. Dzięki.